Kurwa.
O, mój brat przyszedł.
To to ty z bratem jeszcze mieszkasz?
Ej, on powiedział? Nie, no Tony. On powiedział, że będzie lepiej ruchał od ciebie.
O, aha.
Cześć.
Siema, Tony.
Hej, co tam, co mówisz?
Siema.
Co będzie?
Że będzie lepiej ruchał od ciebie.
Nie, no żartowałem, nie?
Mordo.
Tony, nie obraź się, ale ja dostałem już propozycję. On mnie słyszy, czy nie?
Spoko.
On mnie słyszy,
Spoko.
Słyszę chyba, no.
czy nie? A słyszy, słyszy.
No ale to może jest w tym jakaś racja, tak?
No to ja dostałem... Pro...
Chłop bez, brzuch, bez, bez brzucha słabo rucha, ty to chyba będziesz miał większy bęben nade mnie.
No chyba będę miał, bo widzę, że ty taki troszkę...
No to ja ci życzę powodzenia, stary, co ja ci mogę rzec?
Taki chudy. Ej, porówna...
Zajebiście, informuję, man.
Nie, kurwa, nie będę porównywał.
Por co ty chciałeś powiedzieć?
Dobrze wykorzystaj tą sytuację.
Nie, nie, bo mi tam podpowiadali, żebym porównał bęben.
Siusiaki porównać. Okej.
Ale to jestem, przypomniałem sobie, że ty masz na YouTubie, to ja nie będę pajaca robił z siebie.
Siusiaki chcesz porównywać? Oj, akurat myślę, że długość pyty możesz tu przegrać. Dobra, bez bicia, szczerze, ile masz?
Co, co? Ale co, co?
Długości penisa.
Centymetrów.
No kurwa, skąd ja to mam wiedzieć, jak ja nie mierzę, gościu?
Nie, bo nie mierzę.
<laughs>
Nie mierzy. Mm, widzisz. Ale pamiętaj, stary, jedno.
Gościu, tak może z dziesięć lat temu ostatni raz.
Liczy się bardziej obwód niż długość. Ale najlepiej mieć i to, i to.
Nie wiem, tak z pięć? Jak z kolegami porównywaliśmy pięć lat temu.
Pięć?
Co pięć, no?
Ja mam w miarę grubego...
Pięć centymetrów?
Nie, ja nie powiedziałem tak.
Jak to
A no to ile on, no to powiedz, spytaj się go, ile on ma.
pięć centymetrów? Oj kurczę, stary. Świetlana przyszłość. Pornhub stoi otworem dla takich jak ty.
Ile masz, ile masz? A ty ile masz?
pięć centymetrów, mordo, chciałbym tyle mieć.
Tonego się spytaj, ile ma.
Co ja bym mógł zrobić z pięcioma centymetrami?
Ty, bo ja już nie rozumiem, co tam Tony mówi.
No, tutaj jakieś lipne trzymam raptem, cholera
Spytaj się Tonego, ile ma
Ile
jasna, no
on.
masz?
niedobrze. Co ile mam?
To ja porównam później.
W zależności od dnia, od szesnastej pół do osiemnastej.
<laughs>
Zależy, czy
One coś...
Jak się
kawka rano była,
<clears throat>
czemuś tak schowałeś?
czy kawka rano była, czy Viagrę żem zażył, wiesz, o co chodzi.
No bo ja się wstydzę, nie?
A.
To zależy po prostu od dnia.
Aha, od dnia zależy. To może u mnie też. Ja nie wiem.
<laughs>
No to, ale wiesz, raczej wątpię, żeby przyrost był jakiś na przykład dziesięć centymetrów z piątki. Ciężko moim zdaniem może być.
Ty, ale ogólnie... No bo ta...
Co?
Czekaj, czekaj chwilę, czekaj, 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 czekaj.
On teraz mierzy. Aha, to dlatego.
Aha, aha.
<laughs>
Dobrze, stary, nie martw się, my poczekamy.
Gadam. Ale ogólnie właśnie, bo to... Jak ty masz na imię?
Kto?
No ty.
Martyna.
No bo tu Martyna Zyskosia tak zwana proponuje dla porównania ten. Więc mogę stestować ogólnie, czy nie?
No testuj.
No.
Bo powiedziała, że potrzebuje porównania, kto lepszy.
Tak, tak.
Czyli mogę, mam pozwolenie. Na piśmie.
Na piśmie?
Na piśmie, ale słowne masz, jak na piśmie?
No to napisz mi jeszcze.
Ale stary, jak wyciągniesz swój długopis, jak wyciągniesz swój długopis, to wtedy możesz pisemnie napisać zgodę.
Tak. Nie mam z kurwa długopisu.
Jak to nie masz długopisu?
Mam tylko portfel. Może być? Przekupię się. A chociaż nie trzeba, bo ty się zgadzasz i tak.
Ale nie, ja mówię o swoim naturalnym długopisie.
Aha, w tym, o kurwa.
No stary, wiesz, dziećmi się podpiszesz.
To nim nie napiszę.
Dziećmi.
Swoimi dzieciaczkami.
Jeszcze nie mam.
No, mordo, chodzi o przenośnie.
Ale wiesz.
Twoje białko ma dużo dzieciaków. Parę milionów, jak nie miliardów. Ej, kumasz, że niby najmocniejszy plemnik wygrywa i później się rodzi taki wygryw jak ty?
Ale właśnie tego nie mam, no wiesz o co chodzi. <laughs> Jeszcze mi nie...
Przejebane.
Nie, dobra, weź.
Stary, to ja nie wiem, jak reszta plemników musiała wyglądać.
Ej, podpowiadają mi jakieś kurwa zboczone rzeczy.
Przejebane.
<laughs> Jakie zboczone.
No ale oni, oni na Discordzie.
To jest biologia.
Mm.
A, masz zboczonych kolegów. A czemu ty z kolegami siedzisz?
No ta, no bo...
Stary, w sensie ja rozumiem, tolerka i te sprawy. W dzisiejszych czasach trzeba być L G B T Q, ale no wiesz jak jest, jednak z kolegami tak, se nawzajem, Matko
No chłopie, a co sam mam siedzieć?
Co ty takie dziwne
Święta.
No ta, bo my mamy
ruchy robisz?
No, on próbuje postawić bonera, żeby go zmierzyć.
szacunek do siebie, nie? Wiesz co chodzi. Ej, ale powiem... Kurwa, oni są sławni, gościu.
Nie.
Gościu, ale wiesz jakie jest powiedzenie, mierz wszystkich swoją miarą.
<laughs> Ich nie zaprosisz.
Jak masz pięć centymetrów, oj to ja nie wiem czy ty do, do takiej więcej, aha, no ale to i tak, nie wiem czy do takiej laski w ogóle masz podbicie.
Nie, więcej, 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 gościu. Już mnie nie obrażaj. No bo chcę porównania, no to kurwa chyba mam.
Wiadomo, dla każdej laski liczy się tylko długość bytu.
To nie ja proponowałem, nie? Wiesz co chodzi.
No i wiadomo, grubość portfela. To są takie dwie zależności. Wszystko liczone w centymetrach.
Fajne.
No to teraz ty się wypowiedz. Grubość portfela się liczy?
Nie.
Nie?
No to co się liczy?
Nie. On jest biedny, więc...
No. Ja biedny.
No to co się liczy? Dawaj.
Pokaż mi, pokaż mi kogoś, kto w moim wieku... O, znajdą się takie osoby bogatsze ode mnie.
Jak biedny? No dobra, nic nie mówię.
Ale to nie jest bogactwo...
<laughs>
No nie, no znajdą się jakieś osoby grające na giełdzie czy coś, komu dobrze idzie, to pewnie.
Ty pokaż tatuaż. Kurwa, już dwa nawet? Trzy? Ja pierdolę.
Dziesięć.
A dziesięć?
<laughs> No.
<laughs> Kiedy był pierwszy?
W sierpniu, lipcu tatuaż.
Ale co pierwszy?
Ale tamtego roku?
Nie, tego roku. No, znaczy dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
Kurwa, to już w wieku piętnastu lat tatuaże? Nieźle.
No, piętnaście szesnaście, nie pamiętam czy po urodzinach, czy przed.
Aha, to masz siedemnaście w tym roku?
Mhm.
Ej, co ty mówisz?
Kurwa, to już...
dwa tysiące dwudziestego pierwszego, dwudziestego.
Proszę cię.
No mordeczko, przed, przed urodzinami na pewno miałaś ziarki.
Kiedy dwudziestego? Mordo, jest dwudziesty drugi rok.
No. Przed urodzinami rok temu na pewno miałaś ziarki.
No, ale ja mam... Kiedy mam urodziny?
No, w sierpniu.
Którego?
szesnastego.
No, no to kiedy ja miałam niby, jak ja w wakacje zrobiłam pierwszy tatuaż?
Ej!
Gdzie w wakacje?
Ja pierdolę, jaka kłótnia streamerska.
Rodziców? Żebra?
No, w wakacje to robiłam w Krakowie.
Na ekipówkach już na pewno miałaś. Miałaś już na pewno... Przecież ten nawet miałaś tatuaż.
Jak mieszkałam w Ełku, to nie miałam jeszcze tatuażu.
Na pewno ten tatuaż też miałaś na nogach. No jak nie?
Nie, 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 nie. Ten zrobiłam na pewno w sierpniu.
Jak... Jakby... No tak, w sierpniu tak, albo jak byliśmy już w Jastarni, to miałaś tę dziarkę.
<laughs> Co?
Ale miałam dopiero dzień, dzień przed robione przecież, bo nie mogłam się kąpać w morzu.
Ale te... Te mia... No tak, te miałaś na pewno.
I na żebrach też miałaś.
No to w lipcu jakoś.
No to w lipcu albo czerwcu.
Nie, czerwcu na pewno nie.
No dobra, no chuj jeden.
Ale no jakoś lipiec.
Rok temu zrobiła.
No w wakacje, no.
Jebana.
Kurwa, jaka kłótnia długa.
Nie no nie, co ty? Ty chyba naszej kłótni nie widziałeś.
Znawcy tatuażów.
Dobra, gramy w Fortnite'a, ja idę
<clears throat>
Ała!
siku.
Co w Fortnite'a?
Słuchawki mi spaliły.
Ej, to gra...
A, kurwa.
Kurwa, co ty się mnie...
Parzyście, kurka rurka.
Ej, znasz Marcina Marcin... <laughs> Nie, co?
Co?
Igora Marciniaka się pytają, czy znasz.
Nie ma kłótni, to przecież nie była kłótnia.
Czy znamy Igora Marciniaka? Znamy we dwójkę Igorka.
Nie. Ta? Bo się pytają, czy zna...
Znamy we dwójkę Igorka.
znacie.
Oj, pamiętam Igorka, który chciał, żeby mu na twarzy usiadło.
Igorek będzie... Igorek przyjdzie w piątek.
A Jarka Czeredysa znacie, czy nie?
Nie, chyba nie. Jarek się
A jeszcze miałem się pytać, o, bo się pytali, czy jesteś piłkarzykiem, bo tak wyglądasz.
A to co wy z Zielonki?
Nie, ale tak się pytają.
A, myślałem, że już tam kurwa trawkę z Zielonki podpierdalacie.
Czy piłkarzyk jesteś? Czy piłkarzyk jesteś?
Nie, no to nie gra w piłkę.
Ej.
Ja nie gram w piłkę. Ale jak chcesz, możesz wyłapać moją gałę, jeżeli jesteś piłkarzykiem.
A, bo tak się pytali, że wyglądasz na piłkarzyka. <laughs> A łyżwiarstwo figurowe?
Chociaż nie wiem, czy ty na bramce grasz, ale chuj, dogadamy się.
Aha, że ja na bramce, bo gruby.
To też, to też, ale nie, że wyłapanie gały, bardziej o to mi chodzi, ta?
Dzięki. Yy, a w Fortnite'a gramy?
No gramy.
Ale bez siebie, mamy skład, sorry, przepraszam.
O, sklej pizdę. Ja się nie do was.
Rudy się nie dostał, co mogę rzec.
A kogo ty masz na Fortnite?
A co nie słyszałem? Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, bo nie słyszałem.
No Rudy jest, jest Chucky, a nie Chucky
To gramy czy nie?
Ja mam Damiana.
poszedł, Dynksiu jest. No to dobra, luzik, ja mogę, ja przecież zaraz idę zresztą spać.
A macie fura to.
Masz czerwony język w tej kamerze, usta zresztą też.
Ja?
Nie, ty to masz tylko czerwoną koszulkę.
<laughs> Nie. Myślałem, że mi na język patrzy.
Nie, no, <laughs> no chciałbyś, chciałbyś.
Nie, to jeszcze.
Dobra, młoda.
Ej, ale powiem wam,
Idę, bo mi śpiąco jest.
ale powiem wam szczerze, że to jest moja najdłuższa rozmowa dzisiaj.
Czemu najdłuższa?
Wiecie ile miała...
No bo...
Wiecie ile moja najdłuższa dzisiaj miała?
Najdłuższa
O, najdłuższa.
Czekaj, tak z dziesięć sekund?
powiedział, bo on jest krótkodystans... Jesteś krótkodystansowcem.
On jest prawiczkiem.
No tak, ale chłopie, jak to znalazłem taką sztukę, no to trzeba było kurwa lecieć
Prawiczek? Tak powiedział?
No tak, no nie, jeszcze nie ten.
do końca.
W sumie też wygląda na prawiczka.
Do końca trzeba.
Życie jest jakie jest, co ja mogę powiedzieć?
Czemu go obrażasz, miły chłopak?
No ja nie mówię, że nie, tylko po prostu wygląda na prawiczka.
No ale nie wyzywaj mnie, co?
No kurwa, jestem gruby, to nikt nie może powiedzieć, że jestem gruby?
Kurwa. Czekaj chwilę.
Oczywiście, że może. Przecież jestem gruby. To nie jest wyzywanie, to jest stwierdzenie faktu.
Ale ja nie jestem kurwa gruby, co ty gadasz, gościu?
Takim jak stwierdzenie faktu, moja obiektywna ocena jest taka, że wygląda na prawiczka.
No i chłopie, chłopie. No i se mogę być, wiesz o co chodzi.
Nie ma z tym problemu, dobra,
Dobra.
Nie będę dupy pokazywał.
lecę. O kurwa, ukrada...
Spaliłeś mi słuchawki.
Kradną ci słuchawki. I mnie to chuj obchodzi.
Jezu, i widzicie, jakich ja mam ludzi na Discordzie, co mówią, że im dupę wam pokazał.
No i bana byś dostała. I byś się spłakała pewnie.
Dawaj, pokaż mi dupę.
Pan młoda.
Albo siurak, siusiaka możesz mi
Czekaj, czekaj, bo coś mówią.
Podpytałem żelek.
pokazać, o.
Chcesz żelek?
Ale to, dobra, to wyłącz, wyłącz mnie.
Chcę.
Wyłącz i pokażę.
No dobra, wyłączam cię.
Papa, kochany kolego.
Pokaż siusia. Siusiaka.
No, elo, elo.
Czekaj, bo mi chce siura pokazać.
Pokazuj. Pokazuj pytę, też ci pokażę.
Dobra, już pokazuję. Dobra, nie pokażę, gościu. Co ty myślisz, że jestem, kurwa, pojebany?
No i chuj, chyba się nie doczekam. Dobra, papa.
Pa, pa.
No,
Wbijaj na Discorda,
Zajdę grać?
papa, nie, papa.
bo ja już wbijam.
No ja jestem na Discordzie.
Dobra.
No to wbijaj, daj, wbijaj do nas.
U mnie.
Dobra, lecę, pa, pa.
Nie, nie, czekaj, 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 proszę.
Czemu?
Czekaj. Czemu chcesz mnie skipnąć?
Bo idę grać w Fortnite'a.
Gram w Fortnite'a.
Ale mamy skład.
Aha, bo wygracie w Fortnite'a pewnie. I chcecie cztery na cztery?
Da się tak?
No da się. Dawaj.
A macie piątkę?
No, w sensie cztery na cztery, że mamy czwórkę, mamy.
No to chodź pięć na pięć, bo mamy piątkę w sumie.
Jak pięć na pięć? Nie, to...
A nie da się?
Dobra, no to też mamy. trzy na pięć. My w trzech, wy na... No, no serio, no dawaj.
No, to można pomyśleć, to wejdźcie na Discorda Tony'ego.
Ale to y, daj ta linka.
Mm. Kurde. Weź mi na czacie ktoś daje linka do Discorda Tony'ego.
Dawajcie na ku... Dawajcie do nas, dawajcie do nas.
Nie, nie do was.
Ale my fany.
Ale oni już...
My nie powiemy tu zły, złych słów, przez które będzie ban.
Oni...
My jesteśmy ku...
A nie, bo my nie mamy składu.
No to, czyli ile macie osób?
Bo mi się ten...
No bo jak macie trzy, no to idealnie, trzy na trzy. No dawajcie, co byś... Dla widzów.
Ale ja nie wiem, czy oni będą chcieli w ogóle.
Widzowie będą klaskać tylko.
Nie wiem, czy oni będą chcieli w ogóle.
A w Lola gramy?
Nie, bo nie.
Jak to... Dobra, na Fortnite muszę namówić, bo mnie proszą.
Hej, kanapka. To wbij na Discorda Tony'ego.
Hejka, hejka, Natka, cześć. No i gdzie ja tam mam wbić? A to musisz linka dać, wiesz, bo ja nie mam.
Kurde. Nie graj? Dobra, widzowie nie chcą.
No jak nie chcą, kurwa widzowie.
No nie chcą.
Oni są chyba niepoważni. Pewnie jeden tak napisał. Ja już tam wchodzę.
Nie.
Nie, ja wchodzę, czekaj. Bo ty masz pewnie widzów tylko na ome. Się cieszą.
No, to też.
No to do zagrajmy, proszę. Co? Co?
Dobra, lecę.
Ej, czemu mnie skipować chcą? Ej, czekaj, czekaj.
Pa.
Nie, dobra, to jest chamstwo. To jest chamstwo.
Pa, pa.
Chamstwo.
Chamstwo, chamstwo. Dobra. Czekajcie. Idziemy Fortnite, widz. Discord.
Mm. Nie mogę tego żelka przeżyć. Dobra, widzę, plan jest taki, że idziemy teraz grać w disk- na Fortnite'a przez jakoś półtora godziny. Potem pójdziemy albo na ome, nocne sobie zrobimy, albo na... Na co? Albo nie wiem na co potem. Zobaczymy. Halo?
Halo, kurczę, raz, dwa, trzy, grasz w Fortnite Game?
No tak, ale przecież mamy skład.
Nie mogę z idolką zagrać?
Mordo, to chyba, że trzy na trzy zagramy, bo ja mam jeszcze Damiana ze sobą.
Jak trzy na trzy, jak nas na serwerze jest czterech?
No, a ja zaraz z Damianem wbiję.
Będzie sześciu? Ja pierdolę.
To trzy na trzy.